Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Zetrig i zapraszam was na kolejny odcinek Don't Starve. Zaczynamy. Tutaj jesteśmy w naszym obozowisku, mamy jeszcze trochę czasu i musimy pomyśleć o maszynie. Mamy już tutaj takie oto cudo. Kilka rzeczy możemy pochować, są nam zbędne. Złoto będzie potrzebne, szyszki zostawimy. Lód na razie niech się topi tutaj. Te kryształki zostawimy. Pyk. Dobra, jest w miarę ok. Co my potrzebujemy teraz do zrobienia? Na pewno baterii, a do niej potrzebujemy kamienia. Pyk. I teraz zobaczmy. Dwa kamienie i cztery deski. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy i cztery. Dobra, silnik alchemiczny. Mam w tym momencie podstawowe... Zabierzmy to. Dobra, bo on chciał to ukraść. Trzeba będzie uważać. Wyrzucimy stąd lód. I schowajmy to. No właśnie, on kradnie, złodziej wstrętny. Dobra, słuchajcie, co my możemy teraz tutaj sobie zrobić? Pierwsze, co bym chciał, to na pewno zbroja. Lantern nie. Zobaczmy. Log suit. Potrzebujemy logów i dwóch linek. O kurczę. Zagapiłem się i prawie byśmy <laughs> tutaj zginęli. Okej. Jedzmy to na szybko. Nasze berriesy są już na wykończeniu. I poszukać czegoś do jedzenia, bo jesteśmy w kropce. Jesteśmy w kropce. O, tutaj coś możemy. Purpurowy. Aha, tego nie możemy, bo jeszcze nie ta maszyna. Okej.
Uła. Co nam tak siadło na psychikę? Dobra, słuchajcie, czyli to, co chcemy zrobić w tym momencie, to log suit. Bo marble nie zrobimy, nie damy rady. Potrzebujemy tego, ponieważ niedługo zaatakują nas znowu psy i no musimy być gotowi, tak, na walkę z nimi. O Jezus, serio zaczęło padać, a ja nie mam materiałów na parasolkę, nie mam kwiatów. No, nocy kończ się. Mam już wszystko rozplanowane ładnie. Pójdziemy tutaj do lasu, pozbierać sobie kwiaty. Może coś znajdziemy. Oczywiście też nasze loksy. Ty, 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 ty. Nice. Teraz mocniej, kurde. Dobra. Musimy znaleźć gdzieś jakieś takie zielone tereny. Tu są łąki. Potrzebuję kwiatków, żeby zapanować trochę nad naszą psychiką. No i berisy, berisy. Bardzo potrzebuję berisów. Ogólnie jakiegokolwiek jedzenia. Mamy dzień szósty, w okolicy 10 pierwszy raz psa taką, jak już wiemy, z doświadczenia. No. Beryski na szczęście poodrastały. Kurde, jest coraz większa ulewa. Tu są kolejne kwiatki, ale jest na nich pszczoła. Ej, czemu on jest agresywny wobec mnie? Oż ty, cholipko.
Do ula przecież daleko jeszcze. Zostawcie mnie. Głupie pszczoły. Ciekawe, skąd u nich taka agresja. Lekko mnie ukuły, ale to jest tyle co nic. Kurde, nie podoba mi się to. Nazbierałem wszystkie kwiaty w okolicy i jest problem duży. No nie no, do ciemności to jeszcze sporo. Tu są pająki, ale jak zmierzcha, to one już zaczynają wychodzić, trzeba uważać. O. Dosyć niebezpieczne tereny tutaj widzę. Widzę naprawdę potężne, potężne to ile berisów. Zbieramy wszystko. W razie czego przenosujemy sobie w dziczy po prostu. Nic na to nie poradzę, no kwiatków nie ma. To też nie jestem w stanie zadać o kolejną parasolkę. Dobra. Dużo jedzonka. O, już pająki tu przylazły za mną. Zapisywanie. Rozbity statek. Zaraz sobie zobaczymy, co to jest. Nic ciekawego nie widzę tutaj. Dobra, tu jest trochę kwiatków, kamienie. Ile mamy tych kwiaciorów? 4. A na parasolkę potrzebujemy. Schowajmy się pod drzewem. 6. Kurde. To dlatego też nam tak psychika siada. Kurde. Przez deszcz. W miarę jak mokniemy, to niestety wariujemy bardziej. Ale już mamy, już mamy, już mamy. Uff. Dobra. Parasolka, żebyśmy nie mokli. I zdążymy. Powinniśmy... Chyba powinienem zdążyć dobiec do siebie. Ile mam tutaj tych loksów? 12.
Wreszcie będziemy palili trawą. Bo tutaj mamy spory nadmiar, dobra. Już teraz prosto. Ostatnia prosta przed nocą. Wręcz możemy sobie zebrać parę rzeczy. Pamiętajcie o tym, żeby zawsze mieć kwiaty w zapasie. Czym by tu rozpalić? Szyszki wezmę. Dobra. Przestało padać. Ale sporo jagódek. Zaraz się nakarmimy. Trzeba do ognia dodać. Nie przetrwamy nocy. Dobra. Nie jestem pewien, czemu spada nam psychika w tym momencie. Może dlatego, że mam zepsuty kwiatkowy kapelusz. Dobra, ten log suit nam jest potrzebny w tym momencie. To bardzo. Dwie linki. Linki były tutaj. Dobra. Połóżmy go sobie tutaj. <clears throat> No tak, trochę, ale dobra. Psychika nam lekko wzrosła już o 10 punktów. A teraz znowu spada i nie jestem pewien, czym to jest spowodowane. Dobra, możemy dosyć szybko 45 założyć zbroję w razie czego. Tak, te koszmary jeszcze nas nie atakują, ale jesteśmy już na granicy jakby wytrzymałości. Coś co ukoi nerwy, no właśnie. Niech nam się ta noc kończy jak najszybciej. Bo za dnia jeszcze jesteśmy w miarę... Dobra, przestało nam spadać też psychika, więc teraz założenie Guano. A, ciekawe. Czy chcemy, czy nie, musimy w tym momencie znaleźć kwiaty. To jest nasz cel numer 1. Mamy jedzenie. Mamy go całkiem sporo, co nawet. Pyk. No zobaczcie, to nam daje 5 punktów podniesienie kwiatka. Ua. Widzę, w ciekawe miejsce trafiamy. Tutaj sobie śpią koniki, ale z nimi jeszcze nie jesteśmy w stanie walczyć. Ogólnie zalecam... No właśnie, to już koszmary, kurde. Ja bym naprawdę wolał kwiaty niż kamienie i inne dobrocie. Bo jednak mimo wszystko wciąż nie jest z nami dobrze. Jak jest ul, to powinny być też i kwiatki. <clears throat> Coś jest, dobra. No i widzicie, to jest naprawdę całkiem sporo mikromanagementu. Trzeba o to dbać, o tą swoją postać. Nie ma tak po prostu. Nie ma tak łatwo. Jest tutaj pszczółka, ale pszczółkę to sobie zostawimy w spokoju. W ogóle dziwnie mi ta mapa, kurde, się wygenerowała strasznie. Zazwyczaj nigdy nie miałem tak tych wszystkich rzeczy napchanych obok siebie, różnych biomów. I trzeba było ich trochę się naszukać. Ile mamy? 4 kwiatki. Kurde, 12 potrzebujemy. Jeszcze 8. A tutaj one tak strasznie mi się przeplatają. Dobra. Nie, no jeszcze nie tak szybko. To jest kolejny wormhole. Mamy tutaj sporo różnego rodzaju dóbr, ale... No, czopuj, czopuj. Nie są nam one aż tak potrzebne w tym momencie. Aj, dobra, już wiem, czemu nam spada. Poruszamy się bez światła po zmroku. Dobra, robimy pochodnie w takim wypadku. Pyk. No i tak spada.
Może jednak to był błąd, żeby zaczynać wiosną? Nie chcę znowu umierać. Psa zapisało się. O. Pikaksa sobie darujemy, tu jeszcze jest Catstone. Ale mnie bardziej naprawdę kwiaty interesują. Zielone tereny. Strasznie dziwne te biomy są. Strasznie dziwnie te biomy są tutaj rozłożone. Tutaj to nic nie będzie. Przemajmy coś. Kurde, tutaj jesteśmy na tych strasznych ziemiach. Tutaj te nietoperze sobie żyją. Musimy, są kwiatki, dobra. 6, połowa. Ups, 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 uciekamy. Jest kwiatek, ale nie mogę go podnieść. Wróćmy się delikatnie, mamy jeszcze chwilkę. Pyk. Oczywiście te surowce z czasem nam, te kwiatki, czy trawka, berysy, etc. odrastają, jak widzicie zresztą. No ale psychika to nam tutaj szaleje niestety całkiem mocno. Ugotujmy sobie. Mam sporo trawy. I jeszcze szyszki dorzućmy. Dobra, rozplanujmy sobie, co byśmy chcieli dalej. Stores Thermals for Traveler. To nam nie jest na razie. Do zimy jest nam termiczny kamień niepotrzebny. Co by nam się tutaj mogło przydać? Termometr zapewne. Alchemy Engine nie. Dwie deski. Ha.
Kurde. Muszę kolejną skrzynkę zrobić. Nie ma wyboru. Chesty. Gdzie były chesty? Tu jest chest. 3 deski aż. Kurde no. 52. Nie jest jeszcze tragicznie. Potrzebujemy też drewna. Tu w ogóle nie szedłem. W tą stronę. Więc chyba najwyższa pora. Dobrze, że noce są krótkie. Pum, pum, pum. Psychika nam aż tak bardzo jeszcze nie siadła. 50 punktów, kurde. Jakbyśmy mieli setkę, to byłbym szczęśliwy. I one coraz bliżej nas podchodzą. I w którymś momencie zaczynają nas te koszmary atakować. Dorzućmy jeszcze trawkę. Niestety noce są tutaj jakby dosyć monotonne, szczególnie na początku, zanim zadbamy sobie o naszą pełnoprawną bazę. Dobra. Możemy biec i już zobacz, już mam trochę kwiatów i mam tutaj naprawdę dużo kwiatów. To już jest 9, 10, czy 1. Jest. Dobra. Kapelusz! I zobaczcie, od razu mamy do góry. Do góry. Możemy wziąć... Gdzie jest nasza siekiera? Tu. No niestety nie ma łatwo, potrzebujemy dużo drewna. Jesteśmy w stanie zerowym, a potrzebujemy skrzynki, potrzebujemy desek. Weźmy te sadzonki, posadźmy. Pyk. I kwiatki zbieramy dalej. Zbierajcie kwiatki, zawsze w tej grze zbierajcie kwiatki. Jak widzicie. Widzicie kwiatka, podnosicie. Zobaczcie, że nawet te koszmary za dnia się pojawiają.
Boję się, że daleko nie dojdziemy. Nie no, bo tu już byłem, kurde. Praktycznie już nie mamy co tutaj zwiedzać. Wszystko, co prowadzi, to prowadzi tam wyżej. Więc zbudujemy jeszcze kilka rzeczy niezbędnych, prototypów. I możemy się stąd zwijać w sumie. Skoczymy sobie może w jakiegoś wormhola i zobaczymy, gdzie nas poniesie. Dobra. Siekiera już się kończy, więc trzeba zrobić następną. No, rób. Dobra. Serio, znowu? Ja to mam farta. Gdzie jest ta parasolka? Tu, ale już ledwo żyje. Na szczęście prawie mamy kwiaty. Dobra, schowamy się pod drzewem. Ja zapauzuję i się z wami pożegnam. Dzięki wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jak widzicie, nie jest łatwo. Don't Starve jest naprawdę ciężką grą i wymaga dużo skupienia i poznania tych mechanik zarządzania. Mam nadzieję, że wkręcicie w tą grę, bo naprawdę warto. Ona jest już całkiem sporo na rynku, ale cały czas się rozwija. Zachęcam was do wypróbowania tego tytułu. Ja wam życzę udanego dnia. Trzymajcie się. Zetrig out.